Siemaneczko, z tej strony Trisek, więc tak, losujemy osoby teraz, które wygrają trzy nagrody. Więc tak, na wstępie teraz chciałbym powiedzieć, że osoby, które nie podały swojego niku z gry, po prostu nie są brane pod uwagę, tak? Więc powiedzmy, nie wiem, to jako pierwsze miejsce osoba wygra i nie będzie niku postaci, po prostu ona nie wygrywa i losujemy dalej za pierwsze miejsce. Więc dobra, no to startujemy, zobaczymy, kto pierwszy wygra sobie tego Razadora. Może mu się... Dobra, wygrywa MR Flureja. No to gratulacje, ziomuś, wygrałeś sobie Razadora. No to teraz losujemy za drugie miejsce. Zobaczymy, kto wygra. Biorę udział. Dobra, podałeś nick, to Filip Duszczak. No to gratulacje, ziomek, wygrałeś, masz drugie miejsce. A teraz trzecie miejsce, zobaczymy, kto to będzie i Krania. No to gratulacje, ziomek chyba z gildii to jest. Więc tak, chciałbym, macie teraz tydzień. Tydzień macie na odbiór nagród. Co trzeba zrobić, żeby potwierdzić to, że macie tą postać na tym Metinie i że to wy napisaliście komentarz. Najlepiej napiszcie do mnie w Metinie oraz na YouTube, we wiadomości, że to właśnie wy to napisaliście, bo czasami się ludzie lubią podszywać pod te osoby. Dobra, no to tak, macie tydzień i dziękuję zwycięzcom i chciałbym podziękować osobom, które wzięły udział w tym właśnie i zostawiły subskrypcję oraz taką aktywność właśnie pod tym filmikiem. Ja się postaram na Reviosie zrobić jeszcze jeden konkurs, to jest taki już lepszy. Na wygranie będzie może pet oraz kostium. Po prostu będą dwa losowania i osoba sobie wybiera, czy chce peta, czy chce kostium, tak? I tak samo za drugie miejsce, ale to dopiero zobaczymy, bo na razie to tylko takie planowanie, ale zobaczymy, bo na razie nie ma żadnego kontaktu z administracją. Dobra, no to jeszcze raz chciałbym podziękować każdej osobie i dobra, no to się widzimy już przy klipie. Cześć! Siemaneczko, z tej strony Trisek. Dzisiaj sobie zaczniemy odcinek od oddawania sobie symbol oprawcy. No, strasznie dobra. Zostało mi do oddania jedna sztuka, ale zobaczymy, czy przyjmie, bo to naprawdę strasznie pali. Ten eliksir niby coś daje, no a tak naprawdę gówno daje. No niestety, dobra, mamy ostatnią sztukę, oby przyjęło. Jak nie, to będę musiał znowu iść podrobić. Przyjmij w końcu? Dobra, dziękujemy. Zobaczymy, co dostaniemy. Dostaliśmy 6% silne przeciwko ludziom. Dobra, mamy jeszcze tutaj ostatnią... O, chwilę. No, przepraszam, miałem takie chwilowe taką przerwę, bo ktoś zadzwonił. Więc dobra, tak jak było. No mamy tak, biologa wykonaliśmy i mamy polowanie na 11 poziomie. Musieliśmy pokonać 1500 katogrów, tak. I zostało mi jeszcze 360. Dobra, to się widzimy, jak już te 360 pokonam i zobaczymy, co dostaniemy za nagrodę. To się widzimy, jak już wykonam tą misję. Dobra, pokonałem już te potwory, zobaczymy, jaką dostaniemy nagrodę. Dostaliśmy tak, o, 3 trytońskie traktaty oraz 250 sztabek złota za 2 kk. No to ładna, ładna nagroda.
I za tamtego biologa, co wykonałem, dostaliśmy biologa 14. Tutaj trzeba oddać kwiat QA. On dropi z mapy 150 levela i z metinów, które tutaj się znajdują. Dobra, to ja sobie teraz pójdę, w sumie zrobimy sobie alchemię, bo podrobiłem sobie trochę, mam już 14 sztuk Kondrakonis surowe. Dobra, to ja idę do M1 i widzimy się już przy alchemiku. Dobra, jestem już pod alchemikiem i zobaczymy sobie, ile dostaniemy tych tutaj rud, czyli surowy, no. Zobaczymy. No, aby dużo tego trochę podrobiło. Dobra, zobaczymy. Tutaj mamy diament, cały czas jedno mamy. Dobra, rubinów ładnie poleciał, mamy 4 rubiny. <clears throat> Jadeit, mamy ilość 4, to się w sumie nie przyda, albo spróbujemy ulepszyć. Mamy zręcz szafiru, mamy 4. Granatu razy też 4 mamy w sumie. O, tutaj mamy ładnie podrobiło, mamy 5 witalności. Dobra, to sobie w sumie możemy ulepszyć, może jakiś legendarny wydropi. Ja wam pokażę, bo gdzieś tutaj sobie robiłem. O, tutaj mam. Patrzcie, jakie daje bony legendarny. Mamy tak, zręczność, odporność na ziemię 3, silne przeciwko szamanom 5 i odporność na ninja 5 oraz wojownikom, odporność na wojowników 5. No to ładnie to w sumie poleciało. Dobra, zaczniemy sobie robić rubina. Ale chwila, czy ja mam fasolkę? Mam. Dobra, szlak. Mamy tak to poleciało. O, spaliło. A tu pisze, że powiodło się. No dobra. Okej, no to spaliło, to spaliło. Ulepszamy dalej. Mamy. <clears throat> Rzadki. No to daje. Mamy siła 1 i ochrona 12 oraz średnie obrażenia. No to w sumie można powiedzieć, że nawet ładnie poleciało. Dobra, to zrobimy sobie teraz te. A w sumie dobra, spróbujemy, może jakaś fajna legendarna poleci odporności. Mamy normalnie nic. Teraz tutaj. Legendarny, no zobaczcie, nawet ładne bony daje. Jak tutaj wygląda. Co możemy tutaj? Max PZ, dzisiaj PE 150, odporność na wiatr. Wiatr 3. Tutaj mamy 3 obrażenia do PZ, regeneracja, czyli max PZ mamy 900, to ładnie, regeneracja PZ 3. No, <clears throat> powiem wam, że tą alchemię warto robić. Teraz zrobimy sobie tutaj, może też jakaś legendarka się przyda. No patrzcie, legendarne znowu. No to to daje nam zręczność 3, odporność na ziemię 3, odporność na wojowników 5 oraz silne przeciwko ninjom 5. Mam jeszcze dwie sztuki, to sobie spróbujemy zrobić jeszcze jedno legendarne. Co tu się powiodło? Rzadki. No tutaj odporność na wojowników i zręczność 4. W sumie powiem wam tak, jak na razie jestem zadowolony, myślę, że będzie gorzej. Zobaczymy tutaj, oby się jakaś... No i patrzcie, znowu legendarne. Daje 450, a odporność na błyskawicę 3. Dobra, mamy tutaj znowu dwie sztuki. Zobaczymy, co takiego ładnego poleci.
Chyba zwykły, co? Nie, nie, nie. Ej, chwila, bo mam tutaj. Spróbujemy te z tych tutaj coś zrobić. Dobra. No i pięknie, znowu legendarny. No to 450 PZ, odporności 3 na błyskawice, 3 obrażenia dodane do punktów PE oraz max PE 6%. Dobra, mamy jeszcze tutaj Onyx chyba. Tak, mamy Onyx. Zobaczymy, co tutaj ładnego nam poleci. Legendarny znowu, witalności 3, odporność na mrok 3 oraz szansa na blok ciosów. No to ładnie, ładnie. W sumie jestem zadowolony, no bo myślałem, że będzie tego gorzej. No i znowu legendarny. No, dlatego mamy tak, odporność na mrok 3, witalność 3, odporność na cios krytyczny 3, szansa na blok ciosu. No ładne poleciało. Dobra, zobaczymy, czy jeszcze jakieś mamy. Tutaj mamy jedną sztukę, jedną, jedną i tutaj jedną. A tutaj też jedna, jedna, nie ma jedna. Nic, rzadki, jedna. Nie wiem, czy trzeba też dwa rzadkie dodać, dobra. Okej. W sumie dwie legendarne można tutaj? Spróbujemy. No nie, już nie można. Dobra, <clears throat> więc tak, ja z alchemii jestem bardzo zadowolony. Myślę, że będzie gorzej. Jak tu, ja sobie tutaj powoli, <clears throat> przepraszam za głos, bo jestem troszeczkę przeziębiony i jest trochę ciężko się nagrywa w takim stanie. Ja sobie już tutaj powoli ulepszam EQ do XP. Na razie mam miecz, sobie ulepszyłem oraz tutaj ulepszyłem sobie zbrojkę, bo w tamtym EQ, jak widzieliście, Razadora było ciężko mi pokonać. Byłem teraz znowu na Razadorze, tutaj tu są ulepy z Razadora, które możemy zdobyć. Byłem sobie. No raz i to naprawdę ciężko, jak na razie sobie ulepszyłem tą broń oraz tą zbroję, to jest naprawdę bardzo ciężko. No tak powoli sobie, jak widzicie, ulepszam to EQ. Tej z ulepszaczy mam już perełek sobie dużo nadrobiłem. Dobra, więc tak, to na razie można w sumie powiedzieć, że to tak koniec tego odcinka, bo tu bardziej najszybciej zależało mi na tym, żeby wam przedstawić wyniki konkursu. Więc tak, ja tak z tego serwera będę dalej nagrywał, zbiję 20, nie 200 level, ale to tak będzie, wiecie, tylko będzie tutaj takie w sumie krótkie te filmiki, jak będę tylko ulepszał EQ oraz pokazywał wam mapy, bo tutaj w sumie nic nie ma takiego ciekawego, żeby wam tutaj pokazać. Cały czas, no tylko co dżungla, no nie ma, no po prostu co, no administracja nic nie dodaje, no bo ma po prostu tak jakby w dupie nas. Ja tak planuję teraz, żeby zacząć jeszcze z jednego serwera, z jednego jeszcze serwera serię zaczynać. Tutaj nie będę kończył, to potem ta postać tutaj, TrisekYT, ona pójdzie potem na konkurs, nie wiem, może się komuś przyda ta postać. Wszystko ulepszacze, wszystko będzie, kasa, wszystko będzie.
No, jak macie jakieś fajne propozycje co do serwera, na którym mógłbym grać i nagrywać z niego serię, to możecie podać mi w komentarzu, ja na pewno zobaczę, obczaję, czy jest jakiś fajny super, to wtedy tego. Na pewno na tamtym serwerze też będą się jakieś konkursy odbywać, na 100%. Tutaj też jeszcze spróbuję ten ostatni konkurs tutaj jeszcze na tym serwerze zrobić, no ale ciężko, nie obiecuję nic, ale to są na razie takie plany na dalszą serię z tego serwera. Nie wiem, może coś dodadzą fajnego cały czas, ja tam piszę na forum, inni gracze piszą. Nawet dodałem tam na forum pozytywy oraz takie negatywy serwera. No dużo właśnie ludzi się skarży, że to jest serwer na raz w sumie. To na razie taki odcinek, wiecie, krótki, pokazałem wam alchemię, taką bardziej taką, że się opłaca ją robić. Mam nadzieję, że ten filmik się spodobał, że osoby, które wygrały, są zadowolone. Osoby, które no, nie wygrały, no to wiadomo, są niezadowolone, ale nie martwcie się. Będę robił dużo tych konkursów. Zapraszam również na mojego fanpage'a, tam będę też, jak już będzie jakiś konkurs się planował lub coś, to wiecie, na odcinek trzeba troszeczkę poczekać, a tam od razu będę informował wszystkich, że jakiś konkurs się będzie odbywać, więc możecie wtedy się przygotowywać na odcinek i od razu wtedy startować w konkursie, tak, losowaniu. Dobra, to na razie tyle tak z tego odcinka, tych informacji. Mam nadzieję, że się podobał. Dobra, no to widzimy się dopiero jak już tutaj ogarnę więcej tych ulepszaczy, już będę tutaj przygotowany na ulepszanie tego EQ, bo to naprawdę w tym EQ to mi troszeczkę brakuje tych ulepszaczy, żeby to samo to EQ tutaj zrobić do PvP. Ale to dobra, dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, jeszcze raz chciałbym podziękować osobom, które wzięły udział. Mam nadzieję, że zostaniecie jeszcze tutaj na tym kanale, że no nie wiem, czy na zawsze, to od was w sumie zależy, a nie odejdziecie dlatego, że był konkurs, że odejdziecie, czyli że przyszliście tylko dlatego, bo był konkurs, a potem odejdziecie. To dobra, dziękuję wam za oglądanie i osoby, pamiętajcie, osoby, które wygrały, macie tydzień, tak? Jeśli przez tydzień żadna osoba się nie odezwie po nagrodę, to wtedy te itemy i ten pet zostanie przeznaczony na kolejny konkurs. To wtedy wiecie, będą w sumie 3 miejsca, tak? Może dobra, to w sumie to na razie są plany, nie chcę tutaj jakoś tutaj, wiecie, zapowiadać czegoś, bo to nie o to tutaj chodzi. To jest taki w sumie odcinek informacyjny oraz taki z wynikami, tak? Dobra. To ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, za to, że jesteście, za to, że komentujecie mi ładnie nawet, ale proszę, zapraszam również na fanpage'a, bo tam będę bardzo dużo pisał oraz udostępniał różnych rzeczy. No a to dziękuję wam za oglądanie, na razie, cześć, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.